Zdecydowana większość z 94 milionów, które miasto przeznaczy na wywóz niebezpiecznych odpadów z Brzezinki, pochodzi ze środków przekazanych przez państwo. W poniedziałek 9 sierpnia ministrowie Ozdoba i Wójcik odwiedzili kilka śląskich miast borykających się z ekologicznymi problemami, w tym właśnie składowisko w Mysłowicach.
Chcieliśmy zobaczyć, jak przebiega wywożenie tych odpadów i jesteśmy zadowoleni, 30% mniej więcej już zostało wywiezione, ale w październiku zamierzamy się pojawić kolejny raz.
Na ten moment wywieziono już około 2200 ton niebezpiecznych substancji. To głównie chemia organiczna, ale także materiały ropopochodne czy odpady po farbach. Każda beczka jest wstępnie badana na miejscu, po czym trafia do odpowiedniej utylizacji lub recyklingu.
Te odpady, które oczywiście da się odzyskać, które na przykład zawierają środki, takie na przykład rozpuszczalniki, to oczywiście trafiają na instalacje, gdzie są odzyskiwane. A te niestety, których nie da się nic z tym zrobić, no to będą trafiać do termicznego unieszkodliwienia.
Jak podkreślał wiceminister klimatu i środowiska Jacek Ozdoba, w Polsce jest prawie 400 większych i mniejszych składowisk niebezpiecznych odpadów. Zapowiedział też, że niebawem rozpoczną się konsultacje dotyczące nowelizacji kodeksu karnego i kodeksu wykroczeń w tym zakresie.
To jest największa nowelizacja od lat 90. dotycząca dolnej i górnej granicy odpowiedzialności karnej oraz finansowej za nielegalne postępowanie z odpadami.
Nowe przepisy mają m.in. zaktualizować kary dla tych, którzy działają na szkodę naszej planety. Mają one sięgać nawet 10 milionów złotych. W nowelizacji chodzić będzie także o mniejszą skalę, czyli zaśmiecanie lasów czy plaż.
Skuteczna walka z mafiami śmieciowymi to tylko i wyłącznie może odbywać się przy pełnej współpracy samorządu z rządem. Nie ma możliwości, aby samorządowcy sami sobie poradzili i miasto Mysłowice jest idealnym przykładem tej współpracy.
Przypomnijmy, że sprawę składowiska na Brzezince prowadzi katowicka prokuratura. Niebezpieczne odpady mają zniknąć z ulicy Brzezińskiej do końca października.